Witajcie kochani, dzisiaj pokażę Wam domowy przepis na miętowe trufle. Potrzebuję garnek. Do garnka wlewam 200 g kremówki, 100 g śmietany 18%, miętę drobno pokroję, potrzebna będzie około garści świeżej mięty. Całość zagotuję. Śmietana zaczęła gotować się, mieszam cały czas ją w garnku. Śmietanę gotowałam około 5 minut na małym ogniu. Przeleję ją teraz do miski. Za pomocą łyżki rozdzieram tutaj jeszcze miętę. Fantastycznie pachnie. Przelewam z powrotem śmietanę do miski i dodaję czekoladę. Ja dodam dwie tabliczki mlecznej czekolady. Na bardzo małym ogniu gotuję śmietanę z czekoladą, cały czas mieszając. Fantastycznie pachnie czekoladą, miętą. Czekolada jest już rozpuszczona. Dodam jeszcze łyżkę kakao. Daję czubatą łyżkę i mieszam. Tak powstałą masę przeleję do miski.
Masę pozostawiam do wystudzenia. Chłodną wstawię do lodówki. Minęły około 4 godziny. Masa zastygła. Można ją wziąć tak i nie spada. Będę formowała teraz trufelki. Przy pomocy łyżki nabieram masę i szybko kręcę w rączkach kuleczki. Kulki obtaczam w kakao. Czekoladowe trufelki są gotowe. Życzę Wam smacznego.